Tak ja zrobię.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja tak zrobię. Właśnie skończyliśmy wykład o Fluxusie za żelazną kurtyną.
Performatyczny.
Słucham?
Performatywny.
Wykład był performatywny, co oznacza, że oprócz tego, że mówiliśmy, pokazaliśmy slajdy, pokazaliśmy filmy, odegraliśmy też kilka performansów, to jest ślad jednego z nich. Uczestnicy i słuchacze też w pewnym momencie powstali z krzeseł i wykonali swoją partyturę. Następna odsłona naszego wykładu będzie o Fluxusie w Polsce, w PRL.
24 listopada.
I będzie to 24 listopada. Bardzo zapraszamy. Z ważnych wydarzeń dzisiaj rozegraliśmy też partię Scrabble, ponieważ szykujemy się do konferencji naukowej. Zasada była prosta. Każdy gracz układał słowa, tak jak to zwykle bywa, i to najwyżej punktowane staje się odniesieniem dla jego referatu podczas konferencji.